W tym filmiku dzielę się z Wami bardzo fajnym sposobem na wykonanie prostej, ale efektownej kartki okolicznościowej. W tym wypadku będzie to kartka ślubna. Aby wykonać taką kartkę, przygotowałam sobie papier akwarelowy. Kartkę mam w wielkości A cztery. Ja sobie przycinam siedem milimetrów z jednej strony, dzięki czemu zostaje mi dwadzieścia dziewięć centymetrów na dłuższym boku. Myślę, że w dzisiejszych czasach nikt już nie liczy na to, że dostanie jakiś prezent fizyczny. Tak naprawdę przyjęło się już dawanie banknotów. Myślę, że jest to dobry pomysł, dobry sposób na obdarowanie kogoś. Młodym ludziom na start tak naprawdę gotówka przyda się najbardziej. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ ta kartka będzie właśnie troszeczkę pod to zaprojektowana. Jeżeli chodzi o zagięcia, wykonuję trzy części. Pierwsza ma dziesięć centymetrów, druga ma również dziesięć centymetrów, a trzecia ma dziewięć centymetrów. Dzięki właśnie temu złożeniu na trzy części utworzy się kieszonka. I w tej, w tej kieszonce bardzo dyskretnie będzie można schować banknot. Co będę potrzebowała do wykonania tej kartki? Oczywiście pędzle, jeden cieńszy, drugi grubszy. Co do kolorów, jakie wybrałam. Jest to niebieski, taki ultramarynowy, a także kolor fioletowy. I do listków przygotowałam sobie taki kolor morskiej zieleni. Trochę to nawiązuje do kolorystyki koperty, ponieważ w kopercie, która wykonana jest z papieru czerpanego, zanurzone są płatki bławatka i one są właśnie w takim kolorze chabrowym, takim bardzo przygaszonym, ultramarynowym. Co do samych kwiatów. Co to są za kwiaty? Jest to dosyć dyskusyjne. To mogą być zarówno róże, jak i piwonie, jak i jakieś eustomy. W każdym razie kwiaty o bardzo gęstych płatkach wewnątrz. Zaczynamy malowanie od samego środka. Im idziemy bardziej na zewnętrzne płatki, tym coraz bardziej rozmywamy te płatki wodą. Tworzy się właśnie taki blur, taki, taki efekt rozmycia. Mi się on osobiście bardzo podoba. Pierwszy kwiat mamy wykonany, on sobie spokojnie wysycha i wykonuję drugi. Jak widzicie, do tej kartki nie mam wykonanego podrysu. Mam mniej więcej w głowie, ile kwiatów ma być w górnej części kartki, ile w dolnej. Na samym środku tej kartki pozostawię miejsce wolne, ponieważ chcę wykonać tam napis już brush penem, napis gratulacje.
Tutaj ta sama metoda, czyli najpierw rysuję cienkim pędzelkiem środeczek, grubszym pędzlem i wodą rozmywam zewnętrzne, zewnętrzne linie. Trzeci kwiat, trzeci pączek wykonam w tej samej, w tym samej stylistyce, e, także jak widzicie, zapełnia nam się powoli ta kartka. W sumie od razu mogłabym Wam pokazać dół tej kartki, bo na dole też będą właśnie te niebieskie kwiaty, ale chciałam tutaj zademonstrować, w jaki sposób będę malować liście. Samym czubeczkiem pędzla, już bardziej graficznie, e, zaznaczam właśnie pociągnięcia bardzo subtelne e, takich listków, e, które występują przy samym kwiecie. Kolor, tak jak mówiłam, jest to taki morski, wymieszany również delikatnie z tym niebieskim kolorem, dzięki czemu nawiązują do siebie te kolory nawzajem i jeszcze bardziej pasują do, do kolorystyki koperty, w którą kartkę włożę. Płatki na zewnątrz tych, no możemy powiedzieć, że są to róże. Płatki na zewnątrz tych róż są bardzo bladziutkie i tak naprawdę dzięki tym liściom będą one bardziej się wybijały, będą one zauważalne. Nazwałabym to właśnie tak, że podbijam te blade, delikatne płatki róż tymi zielonymi listkami, dzięki czemu możemy je w ogóle dostrzec. Dajcie w ogóle znać, czy podoba Wam się tego typu zabieg, taki, taka estetyka. Jestem bardzo ciekawa, czy właśnie bardziej takie akwarelowe prace przypadają Wam do gustu, czy wolicie taką technikę podmalowania jednak najpierw jakimś cienkopisem, żeby to było bardziej takie wyraziste. Przechodzimy do dolnych kwiatów i ta sama historia. Wykonuję najpierw bardzo delikatnie cieniutkim pędzlem środeczek, a następnie dodaję coraz więcej wody i rozmywam brzegi zewnętrznych liści. Kwiaty uzupełniam również listkami. Takie pociągnięcia samym czubeczkiem pędzelka. Tutaj, jak widzicie, przygotowałam sobie mniej więcej w skali, jak ma wyglądać napis. Na brudno sobie napisałam go na jakiejś kartce ksero. No i tutaj już bez ołówkowego podrysu Trochę nie chcę tutaj za dużo wymazywać, dlatego staram się już wykonać ten napis właśnie bez ołówkowego podrysu, tylko od razu na czysto. Brushpeny Tombow, jak i inne takie właśnie typowe pisaki do kaligrafii mają tę cechę, że podczas nacisku właśnie wytwarza nam się grubsza linia, a że naciskamy z góry do dołu, no to właśnie ta grubsza linia jest z reguły tą lewą linią każdej litery. Ok, napis gotowy. Tak się prezentuje kartka. Dajcie znać, co sądzicie. Jeśli filmik Wam się podobał, to czekam na łapki w górę. I cóż, widzimy się w kolejnym wideo. Pa, pa!